Jak tam, dziewczyny i chłopaki? Witajcie z powrotem w kolejnym odcinku. Oh my god!
Oh my god.
It's Sorry Not Sorry podcast.
Sorry not sorry.
Sorry not sorry.
Oh my god, kepisia!
Sorry not sorry.
Gotowi? To zaczynamy. Siema, siema, witajcie w kolejnym odcinku Sorry Not Sorry, tu Kepisia, a to jest seria solo, a konkretnie It's a Sex Story Edition. Moi drodzy, to już piąty odcinek. Piąty odcinek i jak wiecie, są to daily odcinki, więc codziennie tu jesteśmy i rozmawiamy o naszych spicy temacikach. Okej, dzisiaj na tapetę idzie coś, o czym wszyscy gadają, ale tak naprawdę rzadko kto mówi szczerze i bez wstydu, czyli seks oralny. A konkretnie dlaczego go kochamy, czego się boimy, co on nam daje, a co może też zabrać. Czyli będzie dzisiaj o przyjemności, będzie o ryzyku, będą po prostu historie z życia wzięte. I przede wszystkim zero tabu. No dobra, dziewczyny i chłopaki, pogadajmy szczerze. Seks oralny jest wszędzie, w serialach, w filmach, w piosenkach. Serio. Nawet w radiu puszczają teksty, po których twoja babcia by się przeżegnała, jakby tylko znała angielski. Ale jak przychodzi co do czego, to nagle robi się cisza. Bo niby wszyscy to robią, ale nikt nie chce o tym gadać na serio. A przecież to jest nasza codzienność. Lodzik, minetka i takie tam. I tak nasza, bo seks oralny to nie jest tylko coś, co robi się facetowi, żeby był, wiecie, zadowolony. To jest coś, co może być mega przyjemne dla każdej z nas. I totalny mit, wcale nie musisz być gwiazdą porno, żeby się po prostu na tym znać. Ani żeby się tym cieszyć. I nie musisz też udawać, że wiesz, o co chodzi, kiedy twoja kumpela mówi, że zrobiłam mu loda na pierwszej randce. Bo umówmy się, każda z nas słyszała te teksty. Czyli prawdziwa kobieta wie, jak dogodzić facetowi. Jak nie robisz lodów, to ktoś inny zrobi. Kolejny, oral to podstawa, bez tego nie ma <laughs> związku. I bla, bla, bla. A ja wam mówię jedno, seks oralny to nie jest obowiązek, to też nie jest waluta do wymiany za czułość i to nie jest test na dobrą dziewczynę. To jest po prostu opcja. Opcja, którą jeśli masz na nią ochotę, daje turbo przyjemność. I słuchajcie, nie chodzi tylko o to, że facetowi daje to przyjemność, że facet jest zadowolony. Bo wiecie co? Coraz więcej lasek mówi otwarcie, że lubię, kiedy facet mnie liże, kiedy skupia się na mnie, na moim ciele, na moich reakcjach. I to jest moment, kiedy mogę się rozluźnić, kiedy Możesz poczuć się sexy i możesz się poczuć, że to ty jesteś ważna, jesteś tą bad bitch queen i jesteś w centrum uwagi. I serio, nie ma w tym nic złego, że lubisz być lizana. Nie ma nic złego w tym, że lubisz robić loda, jeśli sprawia ci to po prostu frajdę. Ale jeśli nie masz na to ochoty, to też to jest okej. Nie musisz się tłumaczyć, nie musisz się do niczego zmuszać, nie musisz się z nikim porównywać, bo seks oralny to nie jest żaden wyścig ani obowiązek na liście do odhaczenia typu dobra dziewczyna. To jest przede wszystkim twoja decyzja, twój komfort, twoje zasady. Okej, a dlaczego to jest taki hot temat? A wiecie dlaczego? Bo wszyscy chcą być po prostu dobrzy w łóżku, ale nikt wam nie mówi, jak się tego nauczyć. I co jest normalne, a co nie. Także tu wjeżdża Sorry Not Sorry i wakacyjna edycja, żeby obalić te wszystkie mity, pogadać o tym, co nas kręci, co nas stresuje, co jest normalne, a co nie, jeśli w ogóle coś jest nienormalne, zwłaszcza w tych czasach. Możemy pogadać tutaj o wszystkim, co nas bawi i co nas też czasem po prostu wkurza albo przeraża. I wiecie, czego mówię, że będziemy rozmawiać o tym, co nas bawi? Bo seks oralny może być zabawny i potrafi być po prostu śmieszny. Bo kto nigdy nie zakrztusił się włosami albo tym czymś w trakcie, niech pierwszy rzuci kamieniem. Bo słuchajcie, seks oralny potrafi być i sexy, i zabawny, i potrafi być dziwny, czasem niezręczny, a czasem najlepszy ever. I każdy z tych scenariuszy, który wam się przydarza, jest totalnie okej. Więc laski i faceci, nie bójcie się mówić głośno, co wam się podoba, czego nie lubicie, czego się boicie też i co was kręci, a co nie. Bo chcę wam powiedzieć, że seks oralny to nie jest tylko temat dla facetów, ani temat dla szeptania po kątach. To jest nasza codzienność, nasza przyjemność i nasza decyzja. I właśnie o tym jest ten odcinek, totalnie bez filtra, bez wstydu, z humorem i z konkretami, więc zostańcie ze mną, bo zaraz będzie jeszcze ostrzej i ciekawiej. Okej, więc pogadajmy o przyjemności. Dlaczego my to tak kochamy? My, czyli te osoby, które kochają po prostu seks oralny. Ja jestem jedną z nich. Nie będę ściemniać. Dobrze zrobiony seks oralny to jest sztuka. I słuchajcie, faceci teraz. Dla wielu dziewczyn seks oralny to jedyna droga do osiągnięcia orgazmu. Możesz się tu rozluźnić, skupić na doznaniach, nie musisz się w ogóle martwić, czy dobrze wyglądasz w tej pozycji, a dobry partner wie, że tu chodzi o czułość, tempo, język, czasem zęby, ale delikatnie, błagam, i dużo, dużo komunikacji. I serio, nie ma nic złego w tym, że lubisz lizać albo lubisz być lizany. <laughs> Nie musisz się w ogóle tego wstydzić. Seks oralny to nie jest, tak jak powiedziałam wcześniej, coś tylko dla facetów. To jest coś dla ciebie Jeśli masz po prostu na to ochotę, a jeśli nie masz, też jest okej. Więc słuchaj siebie, a nie poradników z internetu. Okej, teraz przeznaczmy moment na coś mniej sexy, ale mega ważną część. Porozmawiajmy o ryzyku, o czym nie mówi się w ogóle głośno. Seks oralny to nie jest wcale bezpieczna opcja, jeśli chodzi o twoje zdrowie. Bo nawet możesz złapać chlamydię, rzeżączkę, HPV, opryszczkę, HIV i nawet kiłę. Tak, przez seks oralny też. I nawet jeśli ktoś wygląda na zdrowego, to nie zawsze to widać. Istnieje coś takiego jak prezerwatywy smakowe lub chusteczki lateksowe bodajże. I nie istnieje to bez powodu. Serio. Lepiej mieć niż nie mieć, a potem płakać w łazience z wynikiem badań, okej? I nie, nie musisz być tutaj nudziarą, żeby dbać o swoje zdrowie. To jest dorosłość laski i faceci, bo możesz być królową lodów i jednocześnie królową swojego bezpiecznego seksu, a przede wszystkim swojego bezpieczeństwa jednocześnie. Wasza ulubiona część, czyli story time, wasze wiadomości do mnie, anonimowe, opowiadające historie. Posegregowałam je tak, aby właśnie ułożyć z tego fajne odcinki i skoro dzisiaj jest temat o seksie oralnym, te historie głównie też będą o tym. Więc jedziemy. Historia numer 1. Przeczytam Wam te wszystkie historie i na koniec podam Wam swój komentarz do nich, bo chcę, żebyście skupiły się totalnie na tych historiach, bo są naprawdę fajne. Może ktoś z Was po prostu będzie mógł się z tym utożsamić i pomyśli, ja tak mam, ja tak myślę, ja tak czuję, albo po prostu chciałabym tak przeżyć, wiecie o co chodzi. Więc lecimy z pierwszą historią i na koniec dopiero będzie mój komentarz. Historię nazywałam tak. Ostry lód na backstage'u i najlepszy orgazm mojego życia. Okej, Kepisia, nigdy nie zapomnę tej nocy. Byłam na koncercie, poznałam chłopaka z zespołu, przystojny, z tatuażami, taki typ, który patrzy ci w oczy i już wiesz, że źle się skończy. Po afterze wylądowaliśmy na backstage'u, on był totalnie w moim typie. Pewny siebie, trochę zuchwały, ale z tym błyskiem wokół. Siedzieliśmy na kanapie, gadaliśmy, aż nagle zaczął mnie całować, bez ceregieli, bez czekania, czy mogę. Wiesz, co było dalej? Zsunął mi majtki, położył mnie na tej kanapie i zaczął mnie lizać tak, jakby to był jego ostatni koncert w życiu. Język, palce, wszystko naraz, zero pośpiechu, zero rutyny. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak bardzo nie kontrolowałam oddechu. W pewnym momencie złapałam go za włosy i dosłownie krzyczałam z rozkoszy, a on tylko się uśmiechał i robił swoje. Po wszystkim ubrałam się i wróciłam na imprezę jakby nigdy nic. Zero zobowiązań, zero numeru telefonu. Do dziś jak słyszę ich piosenkę, mam ciarki. Czy bym to powtórzyła? Totalnie tak.
Okej, that's spicy story. <laughs> Lecimy z następną historią. Lody w aucie i łzy ze śmiechu. Mój ex miał obsesję na punkcie seksu oralnego w nietypowych miejscach. Pewnej nocy zaparkowaliśmy na totalnym zadupiu w środku lasu. Okej, kto nie miał lodzika albo, no wiecie, w środku lasu, dużo cię omija. <laughs> On od razu z tekstem: zrób mi loda, zanim wrócimy do domu. Byłam już trochę podjarana tą całą sytuacją, ciemno, zero ludzi, adrenalina, wzięłam się do roboty, ale wiesz, jak to jest w samochodzie. Ciasno, niewygodnie, kolano w kierownicy, a on co chwilę się śmieje, że zaraz złamie sobie kręgosłup. W pewnym momencie włączył światła awaryjne przez przypadek i nagle cała polana rozświetlona jak na dyskotece. Dostałam takiej głupawki, że nie mogłam skończyć, bo płakałam ze śmiechu. On też, cała akcja trwała chyba z 10 minut, a finał był, powiedzmy, że szybki i intensywny. Po wszystkim wróciliśmy do domu, a jeszcze tydzień później śmialiśmy się z tej akcji. Morał? Seks oralny może być turbo przyjemny, a zwłaszcza z ex, ale też totalnie śmieszny i nieidealny. I to jest właśnie najlepsze. Seks ex. <coughs> Bylebyś się nie dławiła tak jak ja teraz. <laughs> Historia numer 3. Nowy chłopak, nowy poziom, czyli jak nauczyłam się mówić, co lubię. Poznałam go przez znajomych. Na początku był trochę nieśmiały, ale w łóżku wow. Pierwszy raz ktoś zapytał mnie wprost, jak lubisz, żebym cię lizał? Uuu, to jest dobry gościu, jakby zazdro, że w ogóle od początku pyta ktoś. Najlepiej. <laughs> Poczułam się jak królowa, no raczej. Powiedziałam mu wszystko. Tempo, nacisk, gdzie nie dotykać, gdzie przytrzymać język. On słuchał, próbował, pytał, czy dobrze robi. Zero spiny, zero oceniania. Po kilku razach miałam orgazm taki, że nogi mi się trzęsły jeszcze pół godziny później. Potem sama zaczęłam mu robić loda i też pytałam, co lubi, jak mocno, jak szybko. To był seks oralny na zupełnie innym poziomie, bo oboje się uczyliśmy siebie i nie baliśmy się gadać o tym wprost. Do dziś uważam, że komunikacja to klucz, a dobry lód czy dobra minetka to kwestia dogadania się, a nie magii czy wrodzonego talentu. Absolutnie się z tym zgadzam. Idzie się wszystkiego zajebiście wyuczyć. Przede wszystkim chodzi zawsze o komunikację. Lecimy dalej. Czwarta historia, czyli smutny finał, kiedy lód kończy się chorobą. Słuchajcie. Kepisia, chciałam się podzielić swoją historią, bo może ktoś dzięki temu się zastanowi. Poznałam chłopaka na imprezie, był mega przystojny, charyzmatyczny, no typ, który przyciąga wzrok każdej laski. Po imprezie poszliśmy do niego, nie było seksu, ale był oral. Najpierw ja jemu, potem on mnie. Było super, zero skrępowania, dużo śmiechu, czułam się sexy i pożądana, ale tydzień później zaczęło mnie boleć gardło, miałam afty, pojawiły się dziwne krostki na migdałkach, myślałam, że to angina, ale lekarz od razu zapytał, czy miałam ostatnio kontakt seksualny. Okazało się, że złapałam rzeżączkę gardła.
Byłam w szoku, myślałam, że takie rzeczy to tylko przy seksie waginalnym. Musiałam brać antybiotyki, miałam wstyd opowiadać o tym komukolwiek. Facet nawet nie odpisał na moją wiadomość. Do dziś mam traumę, bo przez kilka tygodni nie mogłam normalnie jeść, a potem jeszcze musiałam robić badania na inne choroby. Teraz zawsze pytam o badania i nie robię lodów bez gumki, nawet jeśli ktoś wygląda na czystego, bo ten facet właśnie tak wyglądał. Dziewczyny, serio, to się zdarza, lepiej być ostrożną niż potem płakać. Okej, laski, ta ostatnia historia była przede wszystkim mocno ostrzegająca, ale nie tylko laski, a ja kieruję tutaj swoją wypowiedź do dziewczyn, to wybaczcie, więcej jest u mnie dziewczyn, więcej mnie ogląda kobiet, natomiast faceci też jesteście tu zawsze mile widziani i to, że mówię dziewczyny, to tyczy się ogółu. Ostatnia historia była mocno pouczająca i mam nadzieję, że nie będziecie musieli przeżywać jej na sobie, aby wyciągnąć jakieś wnioski. Przede wszystkim pamiętajcie, pytajcie i zabezpieczajcie się, bo wasze zdrowie jest najważniejsze, zwłaszcza jeśli jest to seks przygodny. A tak na marginesie, moją ulubioną historią z tych wszystkich była właśnie ta ostatnia, dlatego że jest pouczająca, ale też ta pierwsza, bo mnie najbardziej rozgrzała już na początku. <laughs> Okej. Każda z tych historii tak naprawdę pokazuje inną stronę seksu oralnego. Od totalnej przyjemności, poprzez śmiech, luz, aż po realne ryzyko i konsekwencje. Bo możesz mieć najlepszy orgazm życia, możesz mieć przygodę do wspominania latami, możesz nauczyć się też komunikacji i otwartości, ale możesz tak samo dobrze dostać kubeł zimnej wody i zrozumieć, że zdrowie jest ważniejsze niż ta chwilka adrenaliny. Więc tutaj nie ma jednej słusznej drogi, jest zawsze twoja droga. I tak, warto wiedzieć, na co się piszesz, i też jak się zabezpieczyć, bo życie to nie jest tylko te filmy i memy z TikToka, okej? Powiem Wam teraz takich kilka zdań, tipów, może jak rozluźnić atmosferę i jak dowiedzieć się, że ta kolejna osoba, z którą mamy zamiar iść do łóżka, za moment, za chwilę, za jakiś czas, w jaki sposób możemy się dowiedzieć, albo jak po prostu możemy też komunikować to, żeby, wiecie, nie było po prostu sztywno. Jeśli chodzi o rozmowę właśnie o intymności, o zdrowiu, o chorobach, powiem Wam kilka zdań, które po prostu mogą Wam pomóc w takiej sytuacji. Jednym z nich jest coś takiego. Ej, wiem, że może to zabrzmieć, jakbym była twoją mamą, ale zanim sobie wskoczymy do łóżka, to mam jedno pytanie. Kiedy ostatnio robiłeś badania na choroby przenoszone drogą płciową? Bo wiesz, chcę się cieszyć seksem, a nie potem panikować w drodze do przychodni.
Kolejne zdanie. Jeśli potrzebujesz, to sobie je pozapisuj. Typu, słuchaj, słuchaj, zależy mi na tym, abyśmy oboje się czuli bezpiecznie i komfortowo. Ja robiłam badanie niedawno, a ty? Jakby nie mam z tym problemu, serio, po prostu chcę mieć pewność, że dbamy o siebie nawzajem. O takie coś możesz też nawet zapytać swojego partnera czy partnerkę, bo równie dobrze wiem, że często nawet w partnerstwie unika się tego typu rozmów, gdzie one są bardzo ważne i powinny być na porządku dziennym. Kolejne zdanie, które może być przydatne, to na przykład: wiem, że temat badań jest często ogólnie pomijany, ale dla mnie to ważne i nie chodzi mi o brak zaufania, tylko o po prostu zdrowy rozsądek, więc może zrobimy sobie wspólne testy, potem może pójdziemy, nie wiem, na pizzę, uczcimy wyniki, whatever i dopiero wtedy wiadomo. Kolejne zdanie, które wpadło mi do głowy, typu mam taką zasadę. Najpierw robię badania, potem łóżko. I też nie chodzi o to, że ci nie ufam, po prostu wolę być królową swojego zdrowia niż królową dramatu na sorze. To jest zdanie, kiedy rozmowa robi się niezręczna. Bo wiadomo, różnie ludzie reagują, jeśli wprowadzasz do konwersacji temat badań, zwłaszcza chorób wenerycznych, zwłaszcza chorób przenoszonych drogą płciową. Typu, okej, wiem, że to może być trochę niezręczne, ale serio, naprawdę wolę cię o to zapytać, niż potem żałować, bo dla mnie to jest coś po prostu normalnego, w mojej rodzinie nie było nigdy tego typu tematów tabu. I dla mnie to jest tak normalne, jak pytanie cię o twoją ulubioną pozycję. Więc nie musimy się spieszyć, możemy pogadać, zrobić badania i finalnie bawić się bez stresu. Więc ludziska, słuchajcie, badania i rozmowa o badaniach to naprawdę nigdy nie powinien być temat tabu i nawet jeśli chodzi o seks oralny, to jest przede wszystkim troska o siebie i troska o partnera. Więc nie dajcie sobie wmówić, że to psuje atmosferę, bo nic tak nie psuje atmosfery jak strach o zdrowie po fakcie. Kiedyś pamiętam, że pewna influencerka, która chyba była w hotelu Paradise bądź w innym reality show, wrzuciła screeny swojego byłego chłopaka, w którym ten jej były chłopak pisał bodajże z kumplem, że zdradził swoją właśnie tą dziewczynę i wtedy napisał, że był na jakimś one stand night z inną laską i zaczął go po prostu kutas swędzieć po tej jednej nocy. I ona to przeczytała, finalnie tam pamiętam, że oni się potem rozstali, bo jednak była to zdrada i bla, bla, bla. Więc słuchajcie, one night stand i dzieje się takie coś. Nagle swędzi cię miejsce intymne i tak dalej. Jakby, what the fuck?
Mamy już taki wiek, takie czasy, że albo pytasz o cholerne badania, albo masz przy sobie tą cholerną prezerwatywę i po prostu wiesz, jak to jest ważne, zwłaszcza w tych czasach. Pamiętajcie, nie dajcie sobie nic wmówić, że coś psuje atmosferę, po prostu są rzeczy ważniejsze. Dzięki Wam za dzisiaj, mam nadzieję, że podobał się Wam dzisiejszy odcinek i zostaniecie ze mną na dłużej, bo już w następnym odcinku poruszymy kolejne historie, wasze anonimowe i nie tylko, więc dajcie suba, łapkę w górę i widzimy się już jutro. Bye!